Hejka! Nie wiem, czy dla Was też, ale dla mnie ten rok jest rokiem kończenia dawnych cykli, kończenia tego, co już mi nie służy, pozbywania się z mojego życia, tego, co mnie nie wspiera, tego, co mnie nie rozwija. I ten rok przynosi ze sobą też już nowe. Jest to rok numerologicznej dziewiątki, więc nic dziwnego, że kończymy stare cykle, zarówno na indywidualnym poziomie, jak i na globalną skalę. Kończy się coś, musimy zamknąć pewien etap. Zastanów się nad tym, czy masz w swoim życiu coś, co się skończyło w tym roku. Czy masz w swoim życiu coś, co musiałeś zamknąć? W moim życiu to bardzo dużo rzeczy. Zmieniłam nazwisko, więc zamknęłam pewien etap w moim życiu i otworzyłam nowy. Będziemy się przeprowadzać do naszego domu, więc to kolejny etap zmian, kolejna duża zmiana, zamknięcie dawnego miejsca, pozbycie się dawnego miejsca i budowanie nowego miejsca zamieszkania. Nie przedłużyli mi umowy w pracy, więc kolejna rzecz, która się kończy. I naprawdę czuję też to, że dużo zmieniło się we mnie wewnętrznie, że przeszłam prawdziwą transformację. Skupiłam się mocno na rozwijaniu w sobie pewności siebie, na budowaniu poczucia własnej wartości i czuję, że naprawdę dużo rzeczy to pozmieniało. Dlatego, że kiedy podnosimy naszą wibrację, to to, co mamy w naszym życiu, nie zawsze już z tą nową wibracją rezonuje. I ja czuję, że naprawdę przeszłam prawdziwą transformację wewnętrznie i że teraz mój zewnętrzny świat musi się do tej nowej wibracji dostroić. Więc jestem ciekawa. Wydaje mi się, że ja jestem odbiciem ciebie, a ty jesteś odbiciem mnie. Więc jeżeli ja w moim życiu mam tyle zmian i tyle rzeczy się kończy i nowych rzeczy się zaczyna, to w twoim życiu dzieje się to samo. I chcę, żebyś dał mi znać w komentarzu, co takiego się zakończyło w twoim życiu. I chcę też zwrócić twoją uwagę na to. Piesek mi zabrał patyk, na którym się trzymała kamera, dlatego się trochę przekrzywiła. Chcę, żebyś pamiętał o tym, że te rzeczy, które się kończą w twoim życiu w tym roku, Kończą się dlatego, że już ci nie służą, że już cię nie wspierają. I pamiętaj o tym, żeby nie próbować się ich na siłę kurczowo trzymać, tylko żeby odpuścić i żeby zaufać, że wszechświat ma dla ciebie większy plan. Bo taka jest prawda, bo idziesz do przodu, idziesz do góry, twoja wibracja rośnie, bo rośnie też wibracja planety. Mamy teraz te wyrzuty energetyczne ze Słońca, które podnoszą naszą wibrację, więc nic dziwnego, że kończą się rzeczy w naszym życiu, które już nam nie służą, które już nas nie wspierają. I teraz też wchodzimy w nowy etap. Astrologicznie weszliśmy w sezon bliźniąt. Wcześniej byliśmy w sezonie byka, który jest właśnie znakiem ziemskim, takim powolnym, spokojnym, stonowanym, upartym. Ale teraz właśnie wchodzimy w tę energię lekkich bliźniąt, w tę energię dziecka, energię ciekawości, energię lekkości, zabawy. Więc pozwól sobie na to. Pozwól sobie na zabawę, pozwól sobie na lekkość. Pozwól rzeczom płynąć. Jeżeli chcą opuścić twoje życie, to pozwól im iść. I skupiaj się na tym, co sprawia ci radość. I podążaj za tym. Myślę, że to jest zawsze dobra rada i ja właśnie ostatnio staram się podążać za tym, co mnie pasjonuje, za tym, co mnie uszczęśliwia. Nawet jeśli jest to mała rzecz, nawet jeśli w tym momencie czuję, że chcę się napić herbaty, to robię sobie ten kubek herbaty. Jeśli w tym momencie czuję, że chcę wyjść na zewnątrz i wystawić twarz do słońca, to robię to. Takie małe rzeczy, które czujemy, że podniosą chociaż trochę naszą wibrację, są bardzo pomocne. Na pewno też mi osobiście pomaga odcięcie się trochę od zewnętrznego świata, od tego, co dzieje się w polityce, co dzieje się na świecie. Już w sumie od kilku lat nie oglądam wiadomości. Moim źródłem informacji jest mój mąż albo moja rodzina. I czuję, że naprawdę bardzo pozytywnie to na mnie wpłynęło, bo jestem w stanie zachować więcej energii dla siebie, zakonserwować ją w sobie. I jestem w stanie przez to też utrzymać tę wysoką wibrację, bo nie skupiam się na tych negatywnych rzeczach, które się dzieją, tylko skupiam się na sobie, na swoim życiu, na tym, żeby w moim życiu było jak najlepiej.
Ale też wierzę w to, że to, co teraz się dzieje na świecie, to, co się dzieje na globalną skalę, to wielki rozłam i właśnie to kończenie, to czyszczenie. Wierzę w to, że musi być gorzej, żeby mogło być lepiej. Wierzę w to, że ten cały stary system musi runąć. Wskazuje na to wszystko, wskazuje na to astrologia, w którą, jak wiecie, bardzo mocno wierzę. I mając ten szerszy obraz, tę szerszą perspektywę, daje mi to taki komfort, że rzeczywiście idziemy w dobrym kierunku, że wszystko dzieje się po coś, naprawdę w to wierzę, że nie ma przypadków, że jesteśmy po coś tutaj na tej planecie, teraz, w tym momencie w czasie i że dzieje się coś niesamowitego. Jestem bardzo podekscytowana na te zmiany, które zachodzą na świecie, na te zmiany, które zachodzą wewnątrz nas, bo widzę, że idziemy przed siebie, idziemy do góry i jeśli chodzi o mnie, to w tym roku w zastraszającym tempie, naprawdę bardzo szybko zachodzą w moim życiu zmiany, bardzo szybko kończą się pewne etapy i wydaje mi się, że to robi miejsce na przyjście do mojego życia, nawet czegoś piękniejszego. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten krótki update energetyczny da Ci coś, przyniesie Ci trochę komfortu. Może weźmiesz którąś z tych moich dobrych rad dla siebie, bo są to rzeczy, które naprawdę mi pomagają w tym zmieniającym się świecie. Właśnie to zaufanie w ten wyższy plan, odcinanie się od negatywnych rzeczy, informacji i dbanie o siebie, dbanie o swoje życie i staranie się żyć jak najlepiej, stając się najlepszą wersją siebie. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś. Do następnego. Cześć.